I jestem. To dobrze. Chodź, zobacz coś. Na co? Że co? Jak to? Przecież... No... No właśnie, dostałaś jedynkę, kolejną jedynkę. Ty, ty się, dziewczyno, ucz, a nie. No, uczę się. No co? No... No, no nie uczę się. Mam nadzieję, że się będzie uczyć. Krystian, chodź tu. No co już, co się tak drzesz? Zobacz, co twoja córka dostała. No, kolejna jedynka, jak zwykle. Zamiast się uczyć, to powinnaś... Nie wiem, widać, że się w ogóle nie, nie uczysz, więc zamiast się uczyć, to co robić? No, siedzę i gadam. Z kim? No, z nikim, a z kim? E, okej. Cicho, cicho bądź. No dobra. Nieważne. O nie, muszę to schować. Dobra, telefon. O.